Następna część muzeum to część trzecia, która odnosi się do końcowego okresu wojen z Turcją oraz okresu wojen napoleońskich. Bitwy takie jak pod Austerlitz, Wagram, Würzburgiem, Aspern oraz Lipskiem w znaczący sposób uwidocznione są w postaci zachowanych zabytków. Największym oraz najznaczniejszym jest francuski balon obserwacyjny, który wpadł w ręce austriackie w czasie bitwy pod Würzburgiem w 1796. Balon Intrépide, czyli nieustraszony, był jednym z sześciu balonów obserwacyjnych armii Napoleona. Obecnie jest on najstarszym zachowanym militarnym obiektem latającym. Poza tym wystawa posiada mundur wojskowy cesarza Franciszka II Habsburga. Specjalnym obiektem prezentowanym na wystawie jest płaszcz rosyjskiego generała Suchawlowa, w który przyodziany był Napoleon, gdy był transportowany na wyspę Elbę. Sala trzecia, zwana Salą Rewolucji, odnosi się nie tylko do okresu rewolucji francuskiej, ale także do rewolucji 1848 roku.